Jutro PiS szykuje kolejną zadymę. E, przestępcy Wąsik i Kamiński, nie wiem, czy ich nazwiska już można wymieniać. Prawdopodobnie tak. Tych, którzy nawet Duda uznał, że byli przestępcami e, zgodnie z paragrafem czwartym swego ułaskawienia. I, dos- i tym samym potwierdził, że nie są posłami. Jutro będą chcieli wkroczyć do Sejmu. E, ty, mam taką propozycję dla ciebie. Dlaczego niech wszyscy Polacy, niech wszyscy Polacy wejdą do Sejmu? Niech po prostu chodźmy, nie czterdzieści milionów ludzi będzie chciało wejść do Sejmu. Dlaczego? Ja jestem też posłem, wybrali mnie też ludzie. Mam tutaj poparcie kilkunastu tysięcy ludzi, więc jestem posłem. Dlaczego nie? Skoro oni są posłami, to ja też chcę być posłem. No mamy takie same prawa. No tak samo jak Duda jest prezydentem Polski podobno, tak samo Łukaszenko podobno jest prezydentem Białorusi, to ja też jestem prezydentem i ja też chcę wejść na przykład do prezydentu, do Pałacu Prezydenta i na przykład chcę ułaskawić wszystkich przestępców innych. Dlaczego tylko Duda może ułaskawiać przestępców Polski? Ja też chcę ułaskawiać przestępców, wszystkich po kolei, wszystkich moich kolegów, moje koleżanki i tych, których nie znam. Chcę wszystkich ułaskawić. Tak jest, ułaskawiajmy. Duda ułaskawił na przykład pedofila. To, to bardzo zły pomysł. Ja akurat pedofili nie będę ułaskawiał. Niech to sobie już Duda zostawia sam sobie. Słuchajcie, chodźmy tak zróbmy no. Albo zróbmy jak w Ameryce, postawmy policjantów z bronią i jak taki Kamiński i Wąsik będą chcieli wejść, zastrzelić. A jak nie, to postrzelić i na dwadzieścia lat więzienia za próbę podpalania ojczyzny. Co wy na to? Pozdrawiam.